Pętla tramwajowa Szczecin Głębokie. No, pętla powstała jakiś czas temu. Jest bardzo fajna. No, jest tutaj duży ruch, ponieważ jest tutaj stąd kierunek na Osowo, kierunek Pilchowo i okolice. No, samochodów jedzie bardzo dużo, ale my czekamy na świąteczną siódemkę. Świąteczna siódemka, która jeździ od godziny 16:11 i powinna być niedługo. Zostało jakieś 11 minut.
Jedzie świąteczna siódemka, ale ładny tramwaj. Mieni się kolorami.
Myślałem, że tych lampek jest mniej, ale właściwie to
Cały jest w lampkach.
cały tramwaj się kolorowy.
No, w takich ładnych, kolorowych, nie?
No.
Ale ładniutki. Patrz, jakie kolory. Niesamowicie. Teraz.
Teraz
Robić ci jeszcze?
I zaraz pojedzie w miasto.
No.
Ти що, маленька дитинка, чи що? Ручки я відправ. Валер'ян, ти що, маленька дитинка? Я з чим опоздав? Я ни с чем не опоздал.
Kolor mu się zużył.
<laughs> Nie.
Чего ты Только 6 минут расписаться туалет.
Pomruga, pomruga. Później znowu włączy inne światełka. On tak mruga, jakby oczkiem ktoś mrugał. Nie? Idziemy go jeszcze od przodu zrobić. O, teraz ładne kolorki ma. Nie?
Co?
Zobacz, jakie ładne kolorki.
No.
O, proszę. Tak? Nagrywa?
No.
No to dawaj.
Mogę było.
Nami świąteczna siódemka. My już zaraz uciekamy, bo ona też odjedzie, pojedzie w miasto, a my pojedziemy do domku.
Super, nie?
Super.
Super.
Mogłoby jeździć ich troszeczkę więcej.
Więc oczywiście tylko jednego dla mnie, a nie, ale no, ale jeszcze jeździ ten, jeszcze jeździ stary.
A nie. Tak. Ale no.
Ten właśnie tam mówię, zabytkowy jeździ.
Ale stary to ma tylko 4 dni.
4 dni, tak.
Fajne. No fajne. To jest fajne. O, odjechał tramwajek. Idziemy do domku.